Zgodnie z danymi Ministerstwa Przedsiębiorczości i Technologii w Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej jest około 230 tysięcy osób, które rozpoczęły działalność na początku lat 90. i mają obecnie ponad 65 lat. Po śmierci ich firmy zostaną wykreślone z tej ewidencji. Spowoduje to szereg komplikacji i problemów prawnych oraz organizacyjnych. Przestaną obowiązywać umowy, decyzje administracyjne i zezwolenia stracą moc, zaś pracownikom będzie trzeba wypłacać odprawy. Skutkiem tego będzie także wypowiedzenie umów kredytowych lub leasingowych. Stracą także moc wypracowane przez lata porozumienia handlowe, które zapewniały firmie korzystne rabaty i tym podobne. Nie zawsze jednak musi tak być. Nowe prawo przewiduje ustanowienie zarządcy sukcesyjnego, czyli osoby, która po śmierci przedsiębiorcy będzie kontynuowała jego biznes. Dzięki powołaniu zarządcy sukcesyjnego przedsiębiorca ma gwarancję, że po jego śmierci jego firma zachowa ciągłość. Ciągłość ta polega między innymi na tym, że firma zachowa swój NIP i dostęp do kont bankowych, a pracownicy nie stracą zatrudnienia. Firma zachowa także kontrakty, koncesje, licencje i zezwolenia. Kolejnym dobrodziejstwem dla osoby, która będzie chciała dalej prowadzić firmę, jest zwolnienie z podatku od spadków. Generalnie rzecz biorąc, ustanowienie zarządcy sukcesyjnego ma na celu zabezpieczenie przyszłości firmy i jej pracowników. Powołanie zarządcy sukcesyjnego wymaga złożenia przez właściciela stosownego oświadczenia. Do tego należy uzyskać pisemną zgodę samego zarządcy na pełnienie tej funkcji. Kolejnym krokiem jest złożenie wniosku o wpis zarządcy do Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Można to zrobić online lub osobiście w urzędzie gminy. Wpis jest bezpłatny i aby go zgłosić, wystarczy wypełnić odpowiedni formularz. Zarządcę sukcesyjnego można także powołać już po śmierci przedsiębiorcy. Wówczas powołują go spadkobiercy. Mają na to 2 miesiące od śmierci przedsiębiorcy. W tej jednak sytuacji prawo wymaga formy aktu notarialnego, a więc nie ominie nas wizyta w kancelarii rejenta. Zarządcą może być osoba fizyczna posiadająca pełną zdolność do czynności prawnych. Warunkiem wykluczającym możliwość bycia zarządcą sukcesyjnym jest orzeczenie zakazu prowadzenia działalności gospodarczej. Zarządcą może być na przykład jeden ze spadkobierców przedsiębiorcy, ale nie ma takiego wymogu. Może to być dowolna osoba, byle spełniała wyżej wymienione warunki. Co ważne, osoba ta sama nie musi być przedsiębiorcą.
Zadaniem zarządcy sukcesyjnego jest tymczasowe prowadzenie przedsiębiorstwa. Powinien pełnić tę funkcję do czasu załatwienia formalności spadkowych. Okres, przez jaki zarządca może pełnić swoją funkcję, nie może być dłuższy niż 2 lata, ale w szczególnych przypadkach jest to 5 lat od śmierci przedsiębiorcy. Zarządcy sukcesyjnemu przysługują szerokie uprawnienia. Może posługiwać się firmą zmarłego przedsiębiorcy z dodatkowym oznaczeniem w spadku oraz NIP-em zmarłego przedsiębiorcy. Może zarządzać bieżącymi sprawami firmy, w tym sprawami pracowniczymi. Może on zawierać umowy cywilnoprawne i korzystać z obowiązujących koncesji i zezwoleń oraz licencji. Co istotne, zarządca sukcesyjny może korzystać z konta bankowego firmy. Jeśli zmarły prowadził jakieś sprawy urzędowe lub sądowe, to zarządca sukcesyjny może je kontynuować. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do lajkowania, subskrypcji, komentowania oraz śledzenia mojego kanału na YouTubie.